Cześć wszystkim, witam was w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj akcja obornik pod Pszenżyto. Jesteśmy na działce po rzepaku, zaraz wszystko powiem wam w ciągniku. Dzisiaj środa, dwudziestego czwartego września. Od rana rozwalamy obornik. Tutaj działka cztery, cztery i pół hektara, cztery siedemdziesiąt. Tata ładuje. Obornik był już na kupach, yy, przywieziony od byków. Dobra, idziemy do ciągnika. Yy, działka po rzepaku, po żniwach yy, stalerzowana. Yy, spalony rzepak, który zrósł, samosiewy. No i teraz jeszcze było, w zeszłym tygodniu destalerzowałem, bo dużo było tych yy, łodyg po rzepaku i obornik plus te łodygi, a będziemy to robić bezorkowo. I nasz siewnik, agregat ten upraw, yy, uprawowosiewny bierny i siewnik stopkowy, także jeszcze raz zostało to stalerzowane. E, jeszcze o, widzicie, dziś jeszcze wychodzą samosiewy rzepaku. E, pokiełkowało to. Będzie do ciągnika, bo już będzie pełno. Jedziemy. Eee, coś tam jedzie, o czym ja mówiłem? A, o rzepaku stalerzowane i będzie robione bezorkowo. Jutro będziemy siać pszenżyto. Także jest jeszcze raz stalerzowane, w miarę ładnie się te łodygi jeszcze pocięły. Gdzieś tak. Dzisiaj John Deere'em wożę, bo e, Masej mały jest, jest wpięty w agregat. Tutaj tak, blokujemy sobie. Obornik, no tak w miarę nie jakoś grubo rozwozimy, dzisiaj około dwudziestu ton, dwudziestu ton na hektar. Eee, no tutaj z dwóch wiat było wybrane, żeby właśnie nam starczyło na te cztery, no tutaj cztery sześćdziesiąt chyba dokładnie jakoś tak.
E, działka po rzepaku, jak mówię, będzie siane pszenżyto. E, no i był obornik, no to tutaj rozwaliliśmy. Zobaczymy, jak to wyjdzie po bezorkowcu, jak się jak to on pomiesza ten obornik. Myślę, że powinien dać radę. Bo jest ładnie, drobno rozrzucony. Mm. W sobotę dwudziestego września sialiśmy jęczmień, już mamy zasiany, też po rzepaku. Eee, no i dzisiaj to jutro zasiejemy pszenżyto i od piątku może będziemy siali już pszenicę. <clears throat> Zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie wszystko. Bo ostatnio też jak sialiśmy jęczmień, miało być szybko, szybko, a yy, walła opona w Maseju Małym, trzeba było jechać, ją robić, przewinąć siewnik do John Deere'a. Także nie ma co planować, zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Yy, no jutro to tata będzie siał od rana. Pewnie my to mieliśmy jeszcze trochę ziemniaków. Tam zostawiliśmy z dziesięć arów. Yy, nie było wszystko wykopane, wczoraj wykopaliśmy to w yy, sobotę. Wczoraj posortowaliśmy, no i tam było sto pięćdziesiąt worków. Yy, także będę jechał z tym na Bronisze dzisiaj w nocy, to nie wiem, czy jutro zdążę na siewy, czy nie. Zobaczymy, jak to będzie. Mm, jak to jutro pójdzie, jak nie, to tam dziadek najwyżej to się podwiezie nasiona. A tata był po jakiś kamień ładowarką. Ładnie, ładnie to idzie. No tutaj jak było w zeszłym tygodniu talerzowane i nie padało, to po wierzchu już się kurzy, chociaż no u nas na początku, no trzynastego, czternastego września e, spadło pięćdziesiąt litrów, pamiętam wtedy w niedzielę, tak. Także wilgoci jest, nie brakuje. E, w sam raz na siewy, bo jakby nie ten deszcz, to byłoby cienko z wilgocią, powiem wam szczerze, e, bo już było tak sucho. E, no ale pięćdziesiąt litrów spadło. E, o, tu możemy zwolnić, bo jest trochę górki, także grubiej pójdzie, akurat starczy. Ale teraz z wilgocią jest, no jak na razie jest dobrze, chociaż teraz mówią znowu dwa tygodnie bez deszczu do dziesiątego października. Eee, zobaczymy. No na, z drugiej strony dobrze na kukurydzy, bo ładnie teraz podsycha sobie. Eee, mamy wiaterek, słońce, także ona, ona gubi tą wilgotność. Eee, no kosiliśmy, powiem wam taki przykład, eee, w, tamt, w tamten piątek eee, kukurydzę, to tam suszyliśmy dwa zasypy, sprzedawaliśmy suchej. Tam na jednej działce była dosyć, dosyć sucha już kukurydza, także opłaciło się ją wysuszyć i sprzedać jeszcze po tej teraz lepszej cenie. Yy, kosiliśmy w piątek, miało dwadzieścia osiem. Yy, sobota i niedziela było tak ciepło po te dwadzieścia, prawie trzydzieści stopni i, i słońce, wiatr. A no to w poniedziałek miała dwadzieścia sześć procent. Przez dwa dni zgubiła dwa procent, czyli procent dziennie.
To już, to już fajnie. Miała dwadzieścia sześć, także do suszenia by się nadawała idealnie. Znaczy no idealnie, mogłaby być zawsze suchsza, ale już dwadzieścia sześć to ją się dobrze suszy. Yy, tam osiem godzin, siedem i jest sucha. No i tak to wygląda. Tutaj na końcówce trzeba wolno, bo tam jest już cienko leci. O, dobra, kończy się. Tutaj tam zostało gdzieś z półtora hektara, żeby rozwieźć i będzie o tyle. Akurat sobie zjedziemy na obiad w sumie, bo już mamy godzinę trzynastą. Także akurat zjemy obiad i będzie można przyjechać po południu gruberować. No jutro ładnie obeschnie i będziemy siać pszenżyto. A to o odmianie i o siebie wam powiem. Powiem wam em, przy gruberowaniu, zobaczycie. Jeszcze trochę zostało. Tutaj jak muszę robić, bo w John Deere nie ma, nie blokuje się hydraulika, jakby no nie mogę zablokować całej dźwigni. Ona cały czas wraca. Także tutaj są takie niby blokowanie o takie, żeby ją nie można było ruszyć. A ja sobie daję wtedy, dobra, zamykamy gilotynę. No tak sobie tutaj ją lekko zatrzymuję i wkładam tutaj do łuksa, jest końcówka, wtedy akurat jest idealnie. Bo tak to trzymać ją cały czas ręką. Żeby trzymać ją cały czas ręką, to aż ręka już boli. Tam jeden czy dwa rzutniki tak, ale więcej to ręka boli. I tak robię. No Masajem się trochę wygodniej rozrzuca, bo właśnie ma tą blokowaną hydraulikę, ale rozwieziemy i John Deere'em. Już Maseja nie chciałem się odpinać od opryskiwacza. Także co, my sobie dalej wozimy. To jeszcze dobra godzinka, myślę, i rozwieziemy. I widzimy się po południu, później, znaczy przy gruberowaniu, no bo tutaj co tu więcej pokazywać, no. Jeszcze tak widzieliście. Rozrzutnik mógłby być trochę większy, wtedy by było szybciej to szło, jakaś taka dwunastka Apollo. A nie wiem, czy są, na pewno jest jedenaście, a nie wiem, czy jest dwanaście też, czy nie. To jest ósemka, no troszkę, jak na polu się rozwala, to jeszcze to idzie szybko, ale jakby miał takie jeździć z domu tutaj, to ze dwa dni by trzeba było wozić. No bo to się schodzi, pole od domu tam z pięć kilometrów. Ale mieliśmy na polu już obornik, także szybko to idzie.
I we dwóch, samemu jak trzeba skakać, to też to jest takie trochę nawet męczące. Ale jak sobie wozimy we dwóch, to każdy siedzi w swoim sprzęcie. Każdy ma tam chwilkę przerwy, ja tak to naładuję, to tak jak ja rozwożę. Także... I tutaj nam zostało jeszcze, no... Jedna trzecia tej kupy to była, tam była jeszcze jedna. Jeszcze myślę z siedem rozrzutników. Eee, I to rozwieziemy, no raz, dwa, no z siedem, osiem i będzie rozwiezione. Dobrze, to tata mi ładuje i widzimy się później. I witam was dalej. Eee, ten sam dzień, godzina już prawie dziewiętnasta, osiemnasta czterdzieści mamy. Przyjechałem sobie, jak widzicie, mieszam, e, mieszam ten obornik gruberem. Eee, na głęboko już pod siew. Jutro z rana tata będzie przyjeżdżał siać. Eee, robię teraz już wieczorem. Właśnie tak wyjechałem sobie po osiemnastej, żeby ta ziemia nie wysychała, bo widzicie, jest teraz się ładna, wilgotna wyciągnęła. Przez noc ona nie wyschnie, tata już rano o ósmej ma przyjechać siać. Także robimy tak z wieczora, nie w ciągu dnia, żeby ta ziemia za bardzo nie wysychała. Tak to wygląda. Tak to wygląda tutaj po wale, po agregacie. No tak wygląda obornik rozwalony. Na kamerze powinno być widać, nie jest jakoś strasznie grubo, jest ładnie rozdrobniony. No tak jest po gruberze, gdzie, no, gdzie jest, gdzie jest trochę słomy, to widać, że trochę go zostaje, ale tam, gdzie jest ładnie cienko rozwalony, to nie ma go za dużo na wierzchu. Tak widzicie, tutaj jest ładne, ładne czarne pole. Myślę, myślę, że tym naszym siewnikiem z agregatem powinno pójść jutro. No zobaczymy jutro, jak się będzie siało. Nie wiem, czy przy siebie będę, czy nie, jutro się wszystko okaże. Gruberem robimy na głęboko, na dwadzieścia trzy, no, na dwadzieścia cztery centymetry jest ustawiony. <coughs> Tak, tak gdzieś mniej więcej robi, już mierzyłem wcześniej, jak robiłem pod jęczmień. Teraz jest ustawień, nie był w sumie oczepiany, czyli robi tak samo. Czubki wymienione przed robotą na nowe, zrobiły dopiero tam pięć hektarów. Także agregat przygotowany do roboty. Wałki też, tutaj jedynie można by trochę zobaczyć, czy pójdą talerze, żeby troszkę yy, zaraz w tą. Ta, trochę do dołu weźmiemy, żeby bardziej zagarniały. Dobra, starczy. O, dobra. Bo tam wcześniej robiłem takiej lżejszej ziemi, to brałem je do góry, żeby, bo za bardzo kopce robiła, tu jest cięższa ziemia, także niech tak sobie będą. I co, nie tracimy czasu, jedziemy do ciągnika. Na kamerę teraz słabo, bo już się robi ciemno. Potem się jeszcze może z wami połączę. Yy, jak będę robił na światłach, już jak będzie ciemno, wtedy może będzie lepiej, bo teraz zbytnio nie widać. Ale dobra, o, ręcznie.
Ruszamy. Tutaj jest tak jedna trzecia pola, to jest taka naprawdę ciężka czarna ziemia zwięzła. Aż muszę wolniej jeździć. No Masejowi, powiem wam, brakuje te dwadzieścia koni, żeby tak miał, miał zapas tej mocy. Nawet myślimy o tym, czy go nie szcipować. Yy, na, tam, na te sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt koni. Yy, no ile tam się da. On niby ma znamionowo tam sto, sto pięćdziesiąt pięć koni. Na te sto osiemdziesiąt może by go zrobił, by w tym agregacie miał lżej, bo nakroimy teraz na dwadzieścia cztery centymetry, to na tej cięższej ziemi muszę jeździć osiem i pół na godzinę, bo dziewięć i pół nie daje rady, osiem dwa, no tak mniej więcej jest, bo za ciężko ma na y, jeden pół bieg wyżej. Muszę robić tak, to troszkę wolniej też się zrobi, wiadomo, ale no jak się szybciej robi, tak grube, że dziesięć na godzinę, to jest już fajna prędkość, ładnie nam miesza. E, ładnie to wygląda później. O, na C wezmę. No też idzie, ale o, brakuje mu mocy, widzicie. O. Także tak pół pola sobie robię bieg niżej, drugie pół bieg wyżej. E, tam dalej jest już lżejsza ziemia na górce. E, no nawet nieźle miesza ten obornik. Otworzę szybko, trochę się kurzy, ale na chwilę wam otworzę, pokażę, jak to wygląda. No idzie ładnie. Za dużo nie widać może, ale dobrze, że popadało, jest wilgoć. O, teraz półbieg wyżej. O, tu już lżejsza ziemia idzie. To dziewięć i pół na godzinę, dziewięć siedem. O, tak fajniej się robi te dziesięć na godzinę, to dziewięć i pół na godzinę. Ładniej nam miesza. Dobra, zamykam szybę, bo się kurzy, żeby się nie nakurzyło do ciągnika. No i tutaj mamy te cztery sześćdziesiąt, tu jest gdzieś. No kurzy się za bardzo, nie widać z tyłu. Teraz jeszcze taka pora, że nie do ciemno, taka szarówka zaczyna się robić. Także włączę jeszcze kamerę później, jak będę robił yy, wieczorem, jak już włączę światła, wtedy będzie lepiej widać, bo ledy to ładnie wszystko widać. Yy, no i jak mówię, no mógłbym mieć dwadzieścia koni więcej. Yy, tam dzwoniliśmy nawet o szczypowanie, pytaliśmy się, no to, to koszt około tam pięciu tysięcy jest, żeby go zrobić. Yy, nie wiem, czy to była firma, skądś miał jakiś numer, nie wiem skąd. Nie pamiętam skąd był, ale mieliśmy. No i to jest, oni go chipują, jest chyba okres próbny, nie wiem, miesiąc albo trzy miesiące, jakoś tak. Jak się nie, jak się podoba, zostaje, a jak się nie podoba, to oni cofają wszystko do tych fabrycznych ustawień. Eee, także Zastanawiamy się nad tym mocno, czy go nie szcipować troszkę. Yy, właśnie do tej pracy, głównie z gruberem, bo tak to on sobie w wszystkich tych maszynach co ma, to daje radę bez problemu, czy w pługu też. Ale jednak ten gruber go trochę trzyma. Yy, no i jeździ też robi, nie wiecie. Nie robimy też na trzydzieści, jakby chciał na trzydzieści robić, no to trochę jest przymały ten ciągnik do tego grubera, ale na dwadzieścia pięć, tak teraz sobie dwadzieścia cztery, no to te dwadzieścia koni to by było już fajnie by się robiło, myślę. No, no ale co, i tak, i tak robota idzie. Tutaj jest akurat bruzda, to będziemy sobie podnosić w tym momencie. O. Tutaj też obok przez miedzę rzepak. No słabe w tym roku są wschody rzepaku. U nas ten co usiany, wiecie, jak sialiśmy od razu za siewnikiem, za pługiem przez siewnik, agregat prawosiewny, to wygląda to fajnie, ale gdzie tutaj po okolicach ludzie, wiecie, porali wcześniej, uprawili, to leżało parę dni, to no słabe są te wschody. Dopiero teraz, mamy dwudziesty piątego wrzesień, to on ma, on wyszedł po tym deszczu, który padał tam no w połowie września, tydzień temu można powiedzieć, dobry, dziesięć dni temu. No i, i dopiero teraz wychodzi, taki jest nierówny. Tutaj jest, jeden jest duży, co wyszedł, drugi mały, a u nas naprawdę, nie chwaląc się, wyszedł prawie, myślę, że dziewięćdziesiąt osiem procent zeszło go i fajnie wygląda na polu, równiutki. Dzisiaj tata już tam reguluje go też, no bo już tam ma pięć liści, tak mniej więcej, także już go reguluje. A my sobie robimy pod zboże, jutro będzie siane i no i jest tej roboty, wam powiem, ale chociaż pogoda jest fajna, kukurydza tam ładnie dosycha. E, dzisiaj też cały dzień słońce, wiaterek, także ona gubi tą wilgoć. E, I co widać też każdym dniem ona jest suchsza, bardziej usycha. Dobra, ja na razie sobie robię i połączę się z wami później, jak będzie coś lepiej wiedzieć, bo teraz to chyba w ogóle nic nie widać na kamerze. No i mamy godzinę dwudziestą pierwszą dwadzieścia. Ostatni przejazd, bo to pole wychodzi trochę z klina. Także robię sobie od miedzy ostatni przyjazd i jadę do domu. Ładnie zrobione, wilgoć jest, jest, także jutro się powinno ładnie siać z rana. I co, dzisiaj to na tyle, jeszcze jutro może coś dogram, eee, jak będę na siebie. Jak będę siać, zobaczymy, jak się uda, to nagram. Także dzisiaj tyle, cześć. Witamy jeszcze w dalszej części vloga. Dzisiaj dwudziestego szóstego września. E, trochę pod, e, kawałek wtedy tam to nagrywałem w, w środę. Dzisiaj mamy piątek, popołudnie. E, robimy sobie dalej gruberem. Tym razem już pod pszenicę.
Yy, tutaj też rozwieźliśmy obornik. Yy, I teraz robię gruberem, tak on miesza, widzicie. Tak było, tak jest rozrzucony, bo braliśmy prosto od byków na rozrzutnik. Yy, rano dzisiaj od rana rozrzucaliśmy. No tak to wygląda po gruberze. Ładnie przemieszane. Mały procentek obornika jest na wierzchu. Yy, ładnie to miesza, tutaj taka lżejsza ziemia, ale, ale naprawdę jak jest obornik drobny, taki bardziej mokry, to ładnie go miesza. Ja wsiadam do ciągnika, żeby nie tracić czasu. I jedziemy. Tutaj akurat taka mała działka, tutaj jest ze czterdzieści arów. Eee, no ale to też trzeba obsiać po rzepaku. Eee, nie wiem, czy mówiłem w tamtym, tam jak nagrywałem. Eee, pszenżyto sialiśmy odmiany Heroico. Eee, polska odmiana. Tutaj nam polecali. No spróbowaliśmy, no siewu nie nagrałem nic, bo nie było mnie w domu jak sieli. Eee, byłem na Broniszach ziemniakami. Także wczoraj posiane rano. Yy, ładnie, wilgoć, wilgoć była po tym robieniu w nocy. Yy, rano tata pojechał gdzieś siać o dziewiątej. To normalnie jeszcze było wilgotne pole. Także wszystko się udało tak jak chcieliśmy. Yy, no a co, dzisiaj właśnie rozwaliliśmy obornik. I dzisiaj rozpoczniemy siewy pszenicy. Yy, tutaj na początek odmiana. Yy, tutaj siałem hektar, tam na wcześniejszej działce, której nie nagrałem. Yy, hektar Optymista, co mieliśmy w tym roku. Yy, hektar Optymista z centrali. Mamy nasiona. Yy, jeszcze mamy tak. Yy, i buldożera. Te dwie odmiany mamy yy, z centrali brane, a ze swoich siejemy Optymista i Chevignon. Zobaczymy, jak one wyjdą. No mieliśmy obydwie w zeszłym roku, tylko że no tam też po hektarze było brane z centrali. Yy, ładnie wyszedł Optymist, bardzo ładnie. Yy, Chevignon też. Yy, dokładnie tam ciężko było zmierzyć jaki plon, ale Optymist no blisko dziesięć ton myślę. Co prawda na dobrej ziemi, takiej czarnej, ale no sypał bardzo ładnie. No i mieliśmy jeszcze keramika siać, ale no odwaliliśmy trochę numer, można tak powiedzieć, bo no skoszony był dosyć mokry, miał tam wilgotności gdzieś prawie szesnaście procent. No i nie, nie pomyśleliśmy w sumie i wrzuciliśmy go na suszarnię, a w suszarni już się towar nie nadaje do siewu, bo może mieć, no tam mój słaby wigor, yy, znaczy słabe kiełkowanie, później słaby wigor, yy, Yy, przy wegetacji, także odpuściliśmy to, żeby nie zrobić, wiecie, jakiegoś bawola, żeby nie spaprać sobie pola. To keramika nie siejemy w tym roku, siejemy tylko właśnie tego, no, Chevignon i Optymista Chevignon będziemy dziś około osiemnastu hektarów, a tego yy, Optymista będzie około piętnastu. Ogólnie pszenicy w tym roku trzydzieści sześć hektarów, cztery i pół pszenżyta i cztery i pół jęczmienia, prawie że. Także około tych czterdziestu pięciu hektarów mamy zbóż ozimych. Do tego dwadzieścia dziewięć rzepaku będzie. Także już ozimych jest, jest sporo. siedemdziesiąt hektarów ponad. Yy, to już sporo. No i co? dwudziesty szósty, także myślę, że już można pszenicę zacząć powoli siać. Dzisiaj mamy piątek. Yy, dzisiaj mamy piątek, no to zasialiśmy. Jutro nic nie będziemy siać, bo tam mamy inne rzeczy do zrobienia. Yy, tam to, to będzie u sąsiada siał, ja tam jadę orać usługowo. Także jutro u nas nic nie zasiejemy na pewno. I zaczniemy od poniedziałku dalej siać. Yy, w poniedziałek właśnie jeszcze będziemy siać tutaj po rzepaku, bezorkowo. A we wtorek chyba będziemy siać po kiszonce. Ale już będziemy orać, bo no naszym zestawem nie pójdzie po kukurydzy bezorkowo. Yy, nawet na kiszonkę, bo będą się pchały te korzenie w, w agregacie. Także no trzeba orać, nie ma wyjścia. No i potem jeszcze mam dziesięć, dziesięć hektarów yy, po tej ziarnówce, co była koszona teraz, niedawno to był filmik. Tam też trzeba jeszcze rozsiać nawozy, stalerzować to i zaorać i siać. Także cały przyszły tydzień będą siewy na pewno. A może po przyszłej niedzieli, tam około dziesiątego października, ósmy, dziesiąty zaczniemy już yy, kosić kukurydzę i suszyć, bo no to już pora. Teraz ta kukurydza tak ładnie dochodzi, yy, wysycha, także te procenty gubi tą wilgoć. No to za jakieś tam półtora tygodnia yy, do dwóch, no myślę, że za półtora tygodnia zaczniemy już kosić na suszarnię. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, jak się uda się to wszystko pozasiewać. Eee, no i co, ja sobie tutaj dalej robię. Także to w tym vlogu będzie tyle, a następny nagram wam z może siewów pszenicy. Jak to wygląda w różnych technologiach, bezorkowo, orkowo, no w sumie w dwóch. Ale po kukurydzy na kiszonkę, na ziarno, po rzepaku. Mm, pszenicy po pszenicy nie mamy nigdzie. Wszędzie jest albo po rzepaku, albo po kukurydzy.
Także co, w tym vlogu na tyle, widzicie, ładnie, ładnie to wygląda, masa idzie, już się kurzy, bo ogólnie do, do prawie do końca października nie mam żadnych deszczów, no to siejemy, agregatuję, to zaraz za mną sieję, żeby ta ziemia nie wysychała, żeby tej wilgoci jak najwięcej e, zatrzymać. No tutaj przez miedzę e, robił sąsiad gruberem już w tamtym tygodniu, no też bezorkowcem, ale no to jak nie popada, to taka warstwa jest sucha i schody mogą być, mogą być średnie, szczerze mówiąc. Yy, no bo to przeschnie. A tutaj u nas widzicie, się wywala wilgotna ziemia i my od razu yy, za agregatem prawie siejemy. Także ja sobie robię i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.